Zawsze wiedziałeś, że jest w tobie coś innego. To nie tylko dziwne uczucie, to powołanie. Coś, co krzyczy w twojej piersi, mówiąc, że nie jesteś taki jak inni. Prawda jest taka, że nie jesteś w pełni człowiekiem. Istnieje w tobie większa esencja, coś, co pochodzi z miejsca, którego nawet ten świat nie potrafi wyjaśnić. Dlatego jesteś tak atakowany, tak niezrozumiany, tak bardzo na celowniku ciemności, bo ten, kto nosi to duchowe DNA, budzi strach. I dziś zrozumiesz prawdziwy powód, dla którego zostałeś wybrany. Od kiedy zacząłeś patrzeć na życie głębiej, zauważyłeś, że coś tu nie pasuje. Istniał cichy dystans między tym, co wszyscy nazywali normalnością, a tym, czego naprawdę pragnęło twoje serce. To nie była arogancja ani mania wielkości, to była cicha pewność, że istnieje ciężar w twojej piersi, którego większość nigdy nie pojmie. Podczas gdy wielu zadowala się rozrywkami, twój duch zawsze pragnął czegoś czystszego, prawdziwszego, bardziej autentycznego. Ten wewnętrzny głód nie jest przypadkowy, to najbardziej oczywisty znak, że w tobie pulsuje coś, co nie należy do tego świata. Ta niewidzialna cecha jest powodem tylu pytań bez łatwych odpowiedzi. Podczas gdy inni akceptują płytkie wytłumaczenia, ty odczuwasz niemal bolesną potrzebę, by sięgać głębiej, odkrywać to, co poza wzrokiem, słuchać tego, co może uchwycić tylko dusza. Twoje wnętrze odrzuca kłamstwa przebrane za prawdę. Nie znosi kolorowej powierzchni, która próbuje zakryć pustkę. Jest w tobie niepokój, który nie ustaje, radar, który wibruje wobec fałszu, instynkt, który chroni to, co święte w twoim wnętrzu. To nie jest słabość, to znak odciśnięty w tobie jeszcze zanim tu przybyłeś. Nosząc w sobie tę tak rzadką esencję, ciężar, który odczuwasz, nie jest tylko ludzki, jest duchowy. To brzemię kogoś, kto, choć nie rozumie do końca, kroczy wśród bitew, które wymykają się oczom. Niekiedy zmęczenie nie ma fizycznego źródła, lecz wynika ze stałego zderzenia tego, kim jesteś wewnątrz, z tym, co świat próbuje narzucić z zewnątrz. Twoja dusza cierpi, bo nie znajduje spoczynku tam, gdzie króluje marność. Są dni, gdy samotność zdaje się dusić, nie dlatego, że brak ci towarzystwa, ale dlatego, że niewielu potrafi mówić na tej samej częstotliwości, jakiej wymaga twoja esencja. To wszystko czyni cię celem. Siły działające w cieniu dostrzegają światło, które nosisz, nawet gdy próbujesz je ukryć. Twoje światło obnaża to, co one wolą trzymać w ukryciu. Twój sposób odczuwania otoczenia, wyczuwania intencji, dostrzegania tego, co niewypowiedziane, sprawia, że jesteś bacznie obserwowany. To nie paranoja, to duchowe rozeznanie. Ten, kto ma wzniosłe pochodzenie, staje się niewygodny tam, gdzie panuje ciemność.
Dlatego próbują odciągać twoje myśli, karmić twoje lęki, osłabiać twoją wiarę. Nie dlatego, że jesteś bez znaczenia, lecz właśnie dlatego, że stanowisz zagrożenie dla tych, którzy czerpią korzyści z masowej ślepoty. W twojej piersi istnieje coś, czego nie da się kupić ani ukształtować według ludzkich standardów. To iskra z góry, tchnienie wieczności umieszczone tam, byś nigdy nie zgodził się być tylko jednym z wielu. Ten subtelny szczegół wyjaśnia twoją wrażliwość na cudzy ból, współczucie, którego nie potrafisz powstrzymać, siłę, by stać, nawet gdy wszystko zdaje się zapraszać do poddania. To ten fragment sprawia, że płaczesz, gdy nikt nie widzi, wstajesz, gdy wszyscy myśleli, że już upadłeś, opierasz się pokusom stworzonym właśnie po to, by zniweczyć twój potencjał. Podczas gdy wielu szydzi z tego, czego nie rozumie, ty nadal niesiesz bagaż, który mówi o odległym królestwie, o obietnicach, które jeszcze się nie spełniły, o celu, który uparcie pulsuje. Ten znak, który nosisz, jest twoim bezpośrednim połączeniem z tym, co większe, czystsze, niezniszczalne. Może być trudno z tym żyć, ale to również gwarancja, że twoja droga nie zostanie zmarnowana. Dyskomfort, który odczuwasz wobec przeciętności, to tylko przypomnienie, że zostałeś stworzony do czegoś nieporównanie większego. To znak, że niebo powierzyło ci misję tak wyjątkową, że musiało najpierw ukształtować twoje serce, by zdołało unieść wszystko, co miało nadejść. Kto posiada tę cechę, żyje w ciągłym napięciu między tym, czego pragnie duch, a tym, co oferuje świat. Często czujesz, że nie należysz do żadnego miejsca, bo twój prawdziwy dom nie jest tutaj. Mimo to zostałeś posłany dokładnie na ten czas, w to miejsce, z odpowiednimi narzędziami, aby wypełnić to, co ci zostało przeznaczone. Nie ignoruj tego cichego głosu, który woła w twoim wnętrzu. Nie pozwól, by hałas zewnętrzny zagłuszył wezwanie, które tylko ty potrafisz usłyszeć. To właśnie przez ten znak jesteś prześladowany, ale też dzięki niemu będziesz podtrzymywany aż do końca. Istnieją bóle, które nie mieszczą się w ludzkich wyjaśnieniach. Rany tak głębokie, że wydają się otwarte dłużej niż twoja własna historia może opowiedzieć. Czujesz to za każdym razem, gdy cicha łza spada bez widocznego powodu, gdy nagle pojawia się ucisk w piersi, a ty nie potrafisz powiedzieć dlaczego. Świat zwykle nazywa to nadwrażliwością lub słabością, ale rzeczywistość jest zupełnie inna. To, co boli w tobie, nie jest banalne ani zwyczajne. To staranne przygotowanie, ukształtowane, by przygotować tych, którzy noszą coś, czego większość nigdy nie zrozumie.
Są tacy, którzy przechodzą przez życie bez większych wstrząsów, bez konieczności stawienia czoła swoim demonom. Ty nie miałeś tego przywileju. Od wczesnych lat byłeś wystawiony na próby, które zdawały się miażdżyć twoją nadzieję, testować twoją wytrzymałość, niemal sprawić, że zwątpisz we własną wartość. Jednak coś w tobie odmówiło poddania się. Nawet ranny szedłeś dalej, nawet złamany, nadal oddychałeś. Niewielu dostrzega, że ten bolesny proces nie był przypadkiem. Każda łza, która spadła, podlewała ziemię twojego przeznaczenia. Każdy cios wygładzał krawędzie twojej misji. Cierpienie, które przeszedłeś, nie było bezsensowne. Przyszło jak ogień oczyszczający złoto, usuwający zanieczyszczenia, wzmacniający strukturę, ujawniający blask ukryty pod warstwami, które musiały zostać spalone. Niełatwo to zrozumieć, będąc w samym środku żaru, gdy wszystko zdaje się walić, a ty zastanawiasz się, czy wytrzymasz kolejny dzień. Ale Wyższy nie marnuje łez. Ani jedna kropla tego, czego doświadczyłeś, nie poszła na marne. Wszystko zostało dodane, by zbudować istotę zdolną do noszenia odpowiedzialności wymagających siły znacznie wykraczającej poza ciało. Gdy serce krwawi, znaczy to, że coś wielkiego jest przygotowywane. Bitwy, które prawie cię zniszczyły, nie pojawiły się, by cię unicestwić, lecz by uczynić twój duch niezłomnym. Za każdym razem, gdy myślałeś, że nie dasz rady, a mimo to wstałeś, udowodniłeś sobie i światu duchowemu, że istnieje większy cel podtrzymujący twoje kroki. To, co czeka wybranych, nie jest płytkie. Dlatego proces jest tak intensywny. Nie zostałeś stworzony, by tylko przetrwać, lecz by wpływać, by otwierać ścieżki, których inni będą się bać kroczyć. Może nie miałeś nikogo, kto otarłby twoje łzy lub trzymał cię za rękę w najciemniejszych chwilach, a mimo to pozostałeś. Ta cisza wokół nie była porzuceniem, lecz częścią przygotowania. Ten, kto nosi większe obietnice, musi nauczyć się iść nawet wtedy, gdy wydaje się sam. Samotność nauczyła cię polegać na niewidzialnym, słuchać szeptów, które uchwyci tylko duch, wzmacniać wiarę, gdy wszystko wołało, by się poddać. Tak dorastałeś. Tak zacząłeś ufać czemuś, czego nie widać, ale co pulsuje w każdym uderzeniu twojego serca. Jest mądrość, która rodzi się tylko przez ból. Rozpoznanie, które zyskuje tylko ten, kto został złamany. Przeszedłeś przez doliny, do których niewielu miałoby odwagę wejść. Zmierzyłeś się z wewnętrznymi potworami, które wielu woli ignorować.
To przygotowało cię, by pocieszać tych, którzy przyjdą po tobie, by prowadzić zagubionych, by być światłem tam, gdzie panuje ciemność. Nie było to karanie, lecz przygotowanie cię do zadania, którego nie można było powierzyć komukolwiek. Twoje cierpienie stało się gruntem, na którym zakwitła siła, którą dziś nosisz. Ogień, który prawie cię zniszczył, był tym samym, który ukazał, kim naprawdę jesteś. Każda blizna na twojej piersi jest dowodem, że przetrwałeś to, co miało cię zgubić. I nie tylko przetrwałeś, lecz wyszedłeś z tego silniejszy, mądrzejszy, bardziej wrażliwy na to, co ważne. To, co przeżyłeś do tej pory, nie jest tylko smutną historią do opowiadania, to boska kuźnia przygotowująca wybrańca na coś, co dopiero nadejdzie. Kiedy nadejdzie czas, zrozumiesz, dlaczego musiałeś znieść tak wiele. Wszystko było częścią doskonałego planu, który uczynił cię gotowym, by żyć nadzwyczajnością. Jest coś w tobie, co przyciąga uwagę jeszcze zanim otworzysz usta. Nieważne, jak bardzo próbujesz się wmieszać, istnieje blask, którego nie potrafisz ukryć, cicha płomień, który zdradza twoją esencję. Siły rządzące tym światem dostrzegają ten blask w tobie wcześniej, niż ktokolwiek przypuszcza. To tak, jakbyś nosił w piersi zapaloną latarnię, promieniując światłem, które przecina zasłonę ciemności i odsłania to, co wielu wolałoby pogrzebać. To prawdziwy powód, dla którego stałeś się celem. Nie twoje wygląd, nie zwykłe wybory, lecz to, co nosisz w środku. Świat duchowy nie igra z możliwościami. Ciemności wiedzą, kim jesteś, co masz do zrobienia. Rozpoznają władzę, która cicho spoczywa w twoim duchu. Dlatego zastawiają pułapki, rozsiewają kłamstwa, sieją wątpliwości, karmią niepewności. Robią to, bo boją się, co może się stać, jeśli naprawdę obudzisz się do tego, co nosisz w sobie. Jeśli zrozumiesz, jak wielki wpływ możesz mieć, po prostu istniejąc tak, jak zostałeś powołany, wtedy Imperium Cieni zacznie tracić grunt pod nogami. Wokół ciebie toczy się niewidzialna wojna, nawet gdy wszystko wydaje się spokojne. Wybrany odczuwa na własnej skórze subtelne ataki, myśli pojawiające się znikąd, zmęczenie bez powodu, nagłe smutki, pokusy idealnie dobrane, by cię powalić. To nie jest przypadkowe. Każdy atak jest wyliczony, by osłabić twoją wiarę, zniekształcić twój wzrok, zatruć serce i odciągnąć cię od większego celu, który został wyznaczony od samego początku.
Stawka nie jest mała. Twój potencjał jest tak ogromny, że gdyby został ujawniony od razu, może nawet nie uwierzyłbyś. Mimo to, pomimo wszystkich ataków wymierzonych w twój umysł, serce i ducha trwasz. Idziesz naprzód, choć potykasz się, choć jesteś zmęczony, choć pełen wątpliwości. Już to samo w sobie jest zwycięstwem. Nie masz pojęcia, ilu zrezygnowało, zanim dotarło do miejsca, w którym jesteś ty. Nie dostrzegasz, jak bardzo twoje światło irytuje tych, którzy czerpią korzyści z chaosu, jak bardzo twoja obecność powoduje dyskomfort tam, gdzie króluje ciemność. Fakt, że wciąż tu jesteś, słuchasz, szukasz, próbujesz dostroić się do tego, co czyste, pokazuje, jak jesteś silny, nawet jeśli sam tego nie czujesz. Dlatego chcę prosić cię o coś, co wykracza poza ego, ponad liczby. Jeśli ta wiadomość poruszyła twoje wnętrze, jeśli choć raz poczułeś, że coś poruszyło się w głębi twojej piersi, zostaw swój like. To nie tylko przycisk, to znak dla algorytmu, by ten rodzaj treści dotarł do większej liczby osób, które tak jak ty, niosą ogromne światło i żyją otoczone cichymi atakami. To także sposób, by pomóc mi kontynuować tworzenie przesłań, które przywracają tych, którzy prawie gasną w środku. Twój like ma znaczenie. Wzmacnia zasięg tego głosu, który nie jest tylko mój, ale i twój, ponieważ mówi o tej samej esencji, która w tobie błyszczy. Wspierając tę pracę, w pewien sposób współtworzysz coś znacznie większego, niż sobie wyobrażasz. Pomagasz budować sieć światła, która rozprzestrzenia się i dociera do tych, którzy są na skraju załamania, którzy myślą, że nikt ich nie rozumie, którzy właśnie potrzebują tego słowa, by dziś nie zrezygnować. Więc jeśli ta rozmowa znalazła miejsce w twoim sercu, nie odchodź bez zostawienia swojego śladu. Nie masz pojęcia, jak bardzo to może pomóc komuś, kogo nawet nie znasz. I wiedz, że choć jesteś stale obserwowany i codziennie wystawiany na próby, nosisz w sobie tak potężną moc, że przeraża tych, którzy żyją w ciemnościach. Wykorzystaj ją dla dobra i nigdy nie zapominaj, że światło w tobie nie może zostać zgaszone przez żadną cień tego świata. W tobie istnieje coś, czego żadne badanie krwi nie jest w stanie wykryć. Nie chodzi tylko o kody genetyczne odziedziczone po przodkach, ale o znacznie głębszy ślad, wdrukowany w najgłębszą część twojego istnienia, niesiony już na długo przed tym, zanim otworzyłeś oczy na ten świat. Dlatego twoje sny mają tak niesamowitą moc, są tak żywe, tak realne, że czasem budzisz się z drżeniem ciała, z sercem bijącym jak szalone, niepewny, czy byłeś gdzie indziej, czy to inne miejsce nadal tu kapie. To nie są tylko przypadkowe obrazy tworzone przez twój mózg, to fragmenty czegoś większego, błyski wspomnień, które twój duch pieczołowicie przechowuje, wiedząc, że przydadzą się w odpowiednim momencie.
Jesteś czymś znacznie więcej niż tylko ciałem, kośćmi i garścią luźnych myśli. Jesteś energią pulsującą w rytmie, który wykracza poza fizyczność. Jesteś esencją niosącą stare zapisy. Jesteś żywą historią, która nie zaczęła się wraz z twoimi narodzinami, ani nie skończy z ostatnim tchnieniem. Są w tobie duchowe znaki, które wymykają się ludzkiej logice. Być może dlatego czasem czujesz, że już przeżyłeś pewne sceny, że byłeś w niektórych miejscach, że znasz ludzi, których dopiero co spotkałeś. Twoje serce rozpoznaje to, czego oczy wciąż próbują się domyślić. To wołanie tego, co zostało zapisane głęboko w środku, mówiące głośniej niż jakikolwiek materialny dowód. Twoje silne przeczucia to nie przypadek. Pojawiają się jak ciche szepty ducha, byś pamiętał, kim naprawdę jesteś. Kiedy coś w twojej piersi nagle przyspiesza bez wyraźnego powodu, to twój wieczny jaźń daje znać, byś zwrócił uwagę. Kiedy czujesz radość bez powodu albo smutek, którego nie potrafisz wytłumaczyć, to znaki łączące cię z wymiarami, do których ciało nie ma dostępu. Życie to o wiele więcej niż to, czego można dotknąć. Istnieją niewidzialne nici łączące wszystko, a ty masz wrażliwość, by wyczuć wibracje, których inni zupełnie nie dostrzegają. To nie szaleństwo, to echo tego, co niesiesz w duchowej krwi. To także powód, dla którego tyle rzeczy staje się dla ciebie jasnych, nawet gdy wszyscy wokół wydają się ślepi. Twój duch został ukształtowany, by dostrzegać subtelne szczegóły, wychwytywać niuanse, które umykają rozproszonym. Gdy coś brzmi fałszywie, choć dla oka wydaje się doskonałe, ufaj temu głosowi. Gdy odczuwasz niewytłumaczalny pokój w obecności pewnych miejsc lub osób, to twoje duchowe DNA rozpoznaje podobne częstotliwości. Nie lekceważ tych odczuć, bo są one cennymi kompasami dla kogoś, kto został wyznaczony do zadań wykraczających poza ziemskie pojmowanie. Ta święta spuścizna, która w tobie mieszka, sprawia, że nie zadowalasz się płytkim istnieniem. W głębi pragniesz znacznie więcej niż materialnego dobrobytu czy ludzkiego uznania. Chcesz wieczności, czegoś, co przelewa się poza linię czasu. Chcesz mieć pewność, że wszystko, co tutaj robisz, będzie rozbrzmiewać także poza grobem. Twój duch woła o sens, o pełnię, o powody, które uczynią wartym każdą doznaną ból. Dlatego nie potrafisz znieczulić się tanimi rozrywkami. Nosisz w sobie pilną potrzebę, która pcha cię, by iść dalej, szukać odpowiedzi, które zaspokoją to wewnętrzny głód, by nie przestać, dopóki nie odnajdziesz tego, co naprawdę cię dopełni. Kiedy rozumiesz, że nie jesteś tylko ciałem, wszystko się zmienia. Zaczynasz żyć głębiej, smakować chwilę z większą świadomością, kochać z większym oddaniem, iść bardziej zdecydowanym krokiem.
Wiesz, że każdy czyn, każde słowo, każdy wybór buduje rzeczywistości, które sięgają znacznie dalej, niż twoje oczy mogą zobaczyć. A to nadaje ogromnego sensu, by iść dalej, nawet gdy cały świat próbuje wszystko sprowadzić do prochu, do przypadkowości, do zwykłego losu bez celu. Ty nie jesteś przypadkiem. Zostałeś wyśniony, zaplanowany i wysłany, niosąc stare wspomnienia, historie, które jeszcze w pełni się nie ujawniły, ale zrobią ogromną różnicę, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Największe bogactwo, które posiadasz, nie może być zmierzone ani przechowywane w sejfach. Jest wdrukowane w twoje jestestwo, cicho wibruje, czekając na właściwy moment, by rozkwitnąć w pełni. A najpiękniejsze jest to, że nawet nie rozumiejąc wszystkich szczegółów, coś w tobie już rozpoznaje to wezwanie. To dlatego twoje serce bije szybciej, gdy słyszysz pewne prawdy. To dlatego w twoich oczach zapala się inny blask. Nie jesteś tylko ciałem. Jesteś duchem, energią, częścią czegoś nieskończenie większego, niż ten świat może zaoferować. I to samo w sobie już jest powodem, by żyć intensywnie, nigdy nie tracąc z oczu, że to, co najlepsze, dopiero nadejdzie. W tobie spoczywa coś tak wielkiego, że nawet twój umysł, choćby jak bardzo próbował, nie jest w stanie objąć całego wymiaru tego, co zostało o tobie zapisane. Każda łza, która spadła, każdy ból, który zdawał się nie mieć powodu, każde czekanie, które trwało zbyt długo, to wszystko było tylko początkowym etapem cichego przygotowania do czegoś nieskończenie większego. Duchowy wszechświat czeka cierpliwie na dokładny moment, w którym twoje serce w końcu w pełni się przebudzi, gdy cała prawda, którą niesiesz w żyłach, objawi się bez ograniczeń i zrozumiesz, dlaczego musiałeś przetrwać burze, które wielu by złamały. Nie przeżywasz teraz końca niczego. Stoisz dopiero na progu czegoś niezwykłego. Nieraz ciężar wydawał się tak ogromny, że myślałeś, iż nie zrobisz już ani kroku dalej. A jednak coś w twojej piersi upierało się, uparcie biło, odmawiało pozwolenia, byś się poddał. To coś jest nasieniem powołania, które wykracza poza twoją historię, które sięga dalej, niż twoja pamięć potrafi dosięgnąć. Zostało zasiane, zanim wziąłeś pierwszy oddech i pozostanie żywe, nawet gdy to ciało odpocznie. Nie chodzi o bycie wyjątkowym w próżnym sensie tego słowa, ale o bycie niezbędnym dla planu, który obejmuje o wiele więcej niż tylko ciebie samego. Zostałeś ukształtowany, by wypełnić jedyne w swoim rodzaju miejsce na tym świecie.
Twój sposób odczuwania, patrzenia, kochania, współczucia to wszystko jest częścią pakietu, który czyni cię zdolnym do wypełnienia misji, jakiej nikt inny nie mógłby zrealizować w taki sam sposób. To tłumaczy, dlaczego próby wydawały się zawsze szyte na miarę, by testować właśnie te miejsca, w których byłeś najbardziej wrażliwy. Proces był wymagający, bo to, co nadejdzie, będzie wymagać jeszcze więcej siły, jasności i odwagi. Każda zagojona rana to zbroja, każda nieprzespana noc to cicha lekcja, każda niezauważona łza to święty napis wyryty w twojej istocie. Duchowy wszechświat nie marnuje procesów. Wszystko było potrzebne, byś dotarł do tego miejsca z mocnym sercem, ale bez utraty czułości, z czujnymi oczami, ale wciąż zdolnymi do marzeń, z korzeniami głęboko zanurzonymi w wierze, ale z lekkością kogoś, kto nadal wierzy w niemożliwe. A to niemożliwe powoli zaczyna ustępować pod wpływem twojego kroku. Nawet jeśli tego nie dostrzegasz, już teraz wpływasz na życie innych, tylko będąc takim, jakim zostałeś stworzony. Twoja obecność niesie dyskretny magnetyzm, cichą siłę, która zmienia otoczenie, pociesza tych, którzy są rozbici, budzi tych, którzy byli uśpieni. Teraz nadszedł czas, by nie tylko nosić ten skarb w sobie, ale pozwolić mu się przelać. W twoim duchu jest gotowe do aktywacji coś ogromnego i to nie zależy od doskonałości, lecz jedynie od twojego oddania, twojego szczerego tak, twojego kroku, nawet jeśli się boisz. Nie chodzi o wielkość w oczach ludzi, ale o wypełnienie tego, co zostało zaprojektowane wyłącznie dla ciebie, w sposób, w jaki nikt inny na świecie nie byłby w stanie tego zrobić. To jest twój znak, twoje wieczne odciski palców, fragment boskości, który w tobie mieszka i czyni cię niezbędnym dla tego czasu. I jeśli ta wiadomość głęboko poruszyła twoje serce, jeśli coś w tobie się zapaliło albo zostało potwierdzone, chcę cię poprosić o coś, co robi ogromną różnicę, bym mógł dalej rozprzestrzeniać te słowa, które nie są tylko moje, ale i twoje, bo rodzą się z tego samego miejsca, gdzie mieszkają nasze najczystsze prawdy. Zostaw teraz swój like. To pomaga YouTube zrozumieć, że ten rodzaj treści musi dotrzeć do większej liczby osób, które niosą ten sam cichy ogień co ty. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić, gdy pojawią się nowe przesłania. I także po to, by pomóc mi kontynuować tę misję, zamieniając niemożliwe w rzeczywistość. Twoje wsparcie to nie tylko liczba. To ziarno zasiane w żyznej glebie, to most, by inni mogli zostać dosięgnięci. To paliwo, dzięki któremu mogę tworzyć więcej treści, które dotykają, leczą i budzą tych, którzy tego potrzebują.
Jestem ogromnie wdzięczny, że istniejesz i pozwalasz, by to światło świeciło razem z moim. Dopiero zaczynamy. A to, co nadejdzie, udowodni, że warto było stoczyć każdą cichą bitwę, którą przeszedłeś do tej pory. Bo niebo jeszcze otworzy się nad twoim życiem w taki sposób, że wszyscy oniemieją. Wierzę w to za ciebie. I wiem, że w głębi duszy ty też w to wierzysz.